No more bets, moi drodzy. Dawaj 6, 2, 3, 4, 5, 6! Kurwa mać! Tak jest. Tak właśnie musiało być. Ja jestem diabeł, kurwa. Ale zajebiście. O, pięknie, pięknie, moi drodzy. Ten Gator dzisiaj w formie, no. Boże. Boże, Boże. To ten bonus jest za ile? 4000, nie wiem, z 6000, z 8000? Się wie, co się poleca, no właśnie. Lovely, lovely, no. Dobra, zaczynamy. 20. O nie, nie ma. Zaczynamy, zaczynamy jazdę, dawaj. Tylko. O! Dawaj 100. O kurwa, jak dasz 100, to ja walę pod siebie. Dawaj. Kurwa! <laughs> Dawaj! O Jezu, dawaj to! Pa! Walę pod siebie, no! Patrzcie to! Ah! Kurwa, to dopiero początek! Dobra. To był dobry pomysł. To był dobry pomysł. Kurwa, jaki to był dobry pomysł. Pa! Kurwa, to jest koniec. Koniec! O kurwa! Patrzcie to! Co jest? Ile to jest hajsu? Kurwa! Ale gówno, pa! Ja pierdolę, jeszcze jest 12 spinów. O kurwa! Pa to! Trzy spiny jeszcze. Jeb, 19 tysięcy, moi drodzy. Kurwa mać, ile to będzie? O to dalej!
Dobra. Dobra, to będzie dobry, to będzie dobra noc. Dobra noc. My można iść spać dokładnie. Nie, nie robimy jutro żadnych bonus huntów. To jest za dużo, żeby się bawić jakieś bonus hunty. Pato, pato. Pa. Kurwa mać, patrzcie to! Ty, ja to... Może serio jakiś będzie max win czy coś? Ile to jest? 10! Kurwa, pięknie. Pięknie. O, ho, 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 ho. Co to kurwa jest, pa? 29 tysięcy! Co jest kurwa? 13 spinów? 8 złotych stawka? Kurwa. Szaleństwo, pa! A to! Co jest kurwa? No. No. O. To trafił liczbę? Chyba będzie ciężko to trafić, co? O, iter jest jeszcze. 10, dawaj 10 wpierdol. 2. Kurwa. Ale pięknie, ale pięknie, moi widzowie drodzy, patrzcie. Jeb, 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 jeb. 34 239. Ja pierdolę. Jaki to jest mnożnik?